Siemanko, witam na kanale Piwne Degustacje. Z tej strony oczywiście Dariusz Dmytryszyn. Zapraszam na kolejną degustację. Jak widzicie, jestem w trakcie warzenia piwa. Pierwsze od odcinki już jutro pokażą, pokażą się. Będą we wtorki, czwartki i w soboty chyba. A to się zobaczy jeszcze. No a przy domowym warzeniu piwa nie wypadałoby wręcz nie zdegustować dubla. Dubbel Cieszyński. Piwo <clears throat> w stylu tym właśnie, czyli dubel. Styl belgijski, klasztorny. Piwo to z, e, zostało najwyżej ocenione na e, birofiliach w Żywcu w dwa tysiące czternastym roku. E, oczywiście tamżem był na tych birofiliach w Żywcu. Po raz drugi zwyciężył pan Czesław Dziełak. Jest, jest, jest jednak, no trzeba przyznać, no moim zdaniem najlepszym piwowarem w Polsce, aż, <clears throat> aż dziwne jest, że, że w żadnym bro, browarze nie pracuje, aczkolwiek tam miał plany jakieś, żeby swój browar otworzyć. Dobra, tutaj tylko temperaturę sprawdzam. <clears throat> Dobrze, to jedziemy. Aha, to co tutaj ciekawego w tym dubelku jest? I B U siedemnaście, B L G osiemnaście, to mi się bardzo podoba. Alkohol osiem i pół procent. Etykieta bardzo fajna, bardzo mi się podoba. Kapsel też bardzo fajny. <clears throat> Co my tu mamy napisane? Dubbel Cieszyński to pi- piwo ciemne górnej fermentacji, uwarzone w stylu, którego początki sięgają zakonnego kunsztu średniowiecznych browarów klasztornych. Grand Champion Birofilia dwa tysiące czternaście uwarzony został na bazie unikalnej mieszanki sześciu słodów. Pilzeński, Pale Ale, Pszeniczny, A B Special B oraz Karafa jeden Special, chmielu Magnum i Saaz oraz syropu kandyzowanego i belgijskich drożdży.
Uznany za najlepsze piwo roku przez polskich i zagranicznych mistrzów piwowarstwa podczas festiwalu Birofilia dwa tysiące czternaście w Żywcu. Unikatowy produkt grupy Żywiec, piwo ciemne, ekstrakt osiemnaście, alkohol osiem i pół, zawiera słód jęczmienny i słód pszeniczny, pasteryzowane. Mętność jest naturalną cechą pro-, produktu. <clears throat> No ciekawe. Ciekawe. Dobra, no czas otworzyć, moi kochani. Gdzie tutaj mam tutaj? Kapsel wam zaprezentuję, bo jest bardzo fajny. Otworzę tak, żeby go nie zniszczyć. O, udało się. Proszę bardzo. Tak wygląda kapselek, jest bardzo fajny. Tak, no w aromacie czuć belgijskość, czuć belgijskie drożdże, taka lekko słodka guma, guma do żucia taka. Wiecie, pamiętacie ten smak z dzieciństwa. Bardzo, bardzo przyjemny, drożdżowy aromacik. No to przelejmy zatem. Tak. Co my tutaj mamy, panowie i panie? Piwko jest lekko, no jest opalizujące w kolorze złotym, takiego lekko zabrudzonego złota. Piana, muszę przyznać, że <clears throat> jest niezbyt op-, obfita, średnio pęcherzykowa, no ale wiadomo, to do tego nie można się za bardzo przyczepić, ponieważ jak wiecie wszyscy, jak wiecie wszyscy, wysokie stężenie alkoholu w piwie nie sprzyja, nie sprzyja układaniu się do dobrej piany. Tutaj tego alkoholu aż osiem i pół procent. Hmm. Drożdże belgijskie bardzo przy-, przyjemne, bardzo, bardzo fajne. Yy, takie przy-, przyprawowe aromaty, bardzo ciekawe.
W smaku też bardzo fajne. Mm. Jest w smaku ta e, <clears throat> belgijska nuta drożdżowa. Jest takie słodowo-słodkie. Rzecz, rzeczywiście ten sy-, syrop kandyzowany bardzo fajnie tutaj, e, bardzo fajnie w smaku sprawdza się. <coughs> Muszę przy-, przy-, przyznać, że jest to e, pierwszy e, dubel mój, który, który piję i muszę przyznać, że styl jest e, bardzo, bardzo fajny. Mm. Nie czuć tego alkoholu w nim. Nic. osiem i pół procent alkoholu nie jest wyczuwalne. <clears throat> Dziwią mnie komentarze, że e, bardzo wy, wy, wyraźnie w tym piwie alkohol czuć. Ja go tutaj nie wyczuwam. Hmm. No dobre jest, nie no. Bardzo dobre piwko, aczkolwiek dupy nie urywa, na, to na pewno e, <clears throat> okej jest, ale drugiej buteleczki bym nie kupił. Nie, nie, nie. Nie dlatego, że, że, że jest coś, jest, jest coś nie, nie, nie tak z nim, tylko dlatego, że ten styl <clears throat> jest, jest fajny, ale no taki nie, nie za bardzo nie w moim klimacie. Muszę, muszę przyznać, troszkę może za, za bardzo słodkie. Mm.
Ale w smaku jest ok. Więc e, polecam wszystkim, kto będzie miał okazję, kto nie lubi goryczki w piwie, bo tutaj w ogóle jest <coughs> jest niewyczuwalna. Tak więc kto nie, nie lubi gorzkich piw, to spokojnie polecam mu dubla Cieszyńskiego. Nagazowanie, nagazowanie jest niskie, co też fajnie tutaj pasuje. Dobra, to teraz suchar. Suchar prowadzącego, standardowo na zakończenie. Czekajcie, ja sorry, że tak co chwilę ten, ale muszę... Dobra, dobra, ale to zdążę opowiedzieć such, suchara jeszcze. <clears throat> Facet, czy, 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 czy no, no tak, no, facet, kurde, mąż wraca z, z, z knajpy do, do domu. Oczywiście w stanie wskazującym, najebany, idzie i w drzwi napierdala. Jeb, jeb, jeb. Kto tu rządzi? Żo, żona akurat z synkiem jad, jadła kolację. Najpierw nie zareagowała nic, a ten, a ten dalej. Jeb, jeb, jeb. Kto tu kurwa rządzi? Żo, żo, żona wstaje. Ja. To rządź dobrze, bo wszystko przepiłem. <laughs> Kurwa, dobry, dobry kawał. To rządź dobrze, bo wszystko prze, przepiłem. No i tym fajnym, pozytywnym akcentem kończę kolejny od, odcinek. Do zobaczenia! <laughs> Siemanko, na razie, trzymajcie się.